Jeszcze
Które zmieniły miejsce? Oj, nie wiem. Karolinko, które? Podpowiedz mi. A, żółta, niebieska i czerwona, tak? Aha, a co teraz mam zrobić? Ja nie wiem. Co mam teraz zrobić? Co? A, nacisnąć tylko żółte, tak?
ja mocno
A, mocno? Dobrze. Zrobię mocno. Uwaga. Żółta. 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 I żółta. Co się stanie? O! Uuu, Karolinko!
gasiła światło.
Zgasiłam światło. Świetnie.
I ustawiły się rzadko teraz powiedz jest znowu tak samo, żeby, żeby zaświeciło się.
Aha, to znaczy, że mam nacisnąć ponownie żółte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O! Udało się zaświecić światło.
Teraz, teraz.